Dobra, moi drodzy, pierwsze, pierwsza gra na nowej mapie. Nie grałem jeszcze na niej. Wygląda całkiem spoko, jest bardzo mała. I gra się tutaj na duosy, ale ja wziąłem sobie jednoosobowe duo. I wolno mi się ładują tekstury jak coś, bo nie mam tego chyba na dysku S S D zainstalowanego, chociaż nie wiem. No bo gram na laptopie jeszcze nadal, nie? Wyglądasz na osobę przygnębioną i zmęczoną życiem. Nie, ja po prostu wstałem wcześnie i jestem niewyspany, wiesz? Ale nie jestem przygnębiony. Trochę mi gardło też boli, wiem, że od, od kilku dni jak się ta pogoda zdupiła, to, to też się tak czuję nie najlepiej, ale nie musicie dzwonić nigdzie na pomoc, spokojnie. Jest wszystko pod kontrolą. A czy Patty będzie stream? A to musicie już ją pytać, bo Patty dzisiaj wstała i się czuła jeszcze gorzej niż wczoraj. Ona ją coś w ogóle złapało, jakieś, jakieś choróbsko, bo strasznie ją gardło boli. A wiadomo, że teraz jak, cię, jak kichniesz czy gardło boli, to już, to już wszystko tylko z jednym kojarzą, z jedną chorobą. O, dobra. No, no, z, z ciążą, tak, tak. Dokładnie. No, a co tutaj? Kurde. Gra trochę ścina, wiecie? Chyba to nie jest najlepszy pomysł, żeby tutaj grać. Ale dobra, zobaczmy jak ta mapa wygląda. Ona mi ogólnie przypomina trochę taki Warzone. Eee, jeśli mam być szczery. I w ogóle wygląda dobrze, w sensie wygląda tak super styl urban. Nie wiem czemu helikopter lata. Czy to jest helikopter, który strzela do innych? Wiecie, to jest pierwsza moja... Ktoś tam jest. Czy P U B G Lite umarł? Cio. Ktoś tam wszedł.
No, trzeba iść do strefy. Idziemy. Kurde, coś... Dobra. Uuu. S L R tu jest. Eo, siema, witam Czokolatex. A kolejna strefa jest dalej. Nie wiem, co ten helikopter robi. Możemy sobie podnieść dwójkę. Dobra. Czy helikopter coś skanuje? Czy można go na przykład zestrzelić? O kurde, oświetla mnie. Czemu mnie oświetla? Co jest? Godzina policyjna? Moi drodzy, i tu czołg jeszcze jeździ. No nie wytrzymam z nimi. Dobra, połóżmy się. Czy P U B G jeszcze żyje? No właśnie próbujemy, testujemy. A, i mnie oświetla, no tak. Czyli hel-, helikopter generalnie jest po to, żeby wprowadzać taki element skanowania. Jeżeli jesteście w zasięgu, helikopter was oświetla i wtedy was tym samym ujawnia. Trzeba uważać. Dobra, zostało dziewiętnastu. A, bo wy nie widzicie. Wy nie widzicie u góry, to ja wam będę mówił. dziewiętnastu zostało.
Też gram, wiecie, na laptopie, który ma G T X tysiąc siedemdziesiąt, to nie jest trzydzieści osiemdziesiąt R T X, nie? Także tutaj też mi się nie gra tak super płynnie i wygodnie jak na stacjonarnym. Dobra. Poczekamy, aż się zmniejszy. Tak to wygląda ta, ta mapa aktualnie. U. Jakieś strzały były. Dobra. I... Uuu. Cio. Ktoś biegnie. Dobra, idziemy. Dobra. Escape from Radzionków. Dobra, on mi coś tam zadał obrażeń. Kiedy SpongeBob, bo bardzo chcę. Ale czemu, czemu ty pytasz o SpongeBoba, skoro jest ukończona ta gra już i jest na YouTubie, wszystkie odcinki są? To sobie idź na YouTubie, zobacz. Bo X D, aha, dobra, już wiem, ile masz lat. Okej.
A, we dwóch byli. Jeden tutaj z prawej, drugi tam. Dobra. W, jeszcze raz sobie zagramy. Hopie, nie spinaj się tak. Co się mam nie spinać? Co się mam nie spinać? Mm. Gramy nexta. Ale po co te nerwy? Po co te nerwy? Siema Jawic. Siema. Siema Kubaka. Kurier. Poczekajcie chwilę. Blizzard, czas ucieka, Bonkol. Przedłuż abonament. O nie, byczku. Dobrze, że mi przypomnieliście, że ja muszę jak najszybciej wyłączyć ten abonament. O nie, byczki. Nie naciągniecie już nikogo na te gówno. Nie będziemy Blizzardowi już płacić, nie? Dajcie spokój. Ile można? Po ilu graczy na gierkę jest? Eee, po trzydziestu. Bo mapa jest mała. Widzisz? Mapa jest taka malutka. Znaczy, chyba może być więcej graczy. Czekaj, nie wiem po ilu jest dokładnie, ale... W tym momencie jest trzydziestu. Dobra, ja wam, ja wam obniżę tą kamerę. Żebyście widzieli, o, mniej więcej tak.
Dajesz dwieście pakietów Hearthstone? Dobra, kurde, jakby mi ktoś podarował dwieście pakietów, to dawaj, otwieramy je. Kiedyś to było, się kurde wydawało hajs na te pakiety, moi drodzy. Na openingi, bo ja od Blizzarda nie dostawałem. Eee, więc musiałem sobie kupować. Eee, kiedyś to było. Ehm, ogólnie, ogólnie mapa się bardzo wielu osobom podoba. I to jest sezonowa mapa, ale właśnie wszyscy mają nadzieję, że ta mapa zostanie na dłużej, bo jest bardzo ciekawym pomysłem. Zobaczcie, tu jest taka sytuacja, że to jest jakby zalane. Tutaj dymy. Kiedyś byłeś legendą turniejów. O, czarnym koniem tak zwanym. Ja jestem tylko ciekaw, co się stanie, jakbym wylądował na dachu. W sensie, czy jestem w stanie z niego bezpiecznie zejść. Sprawdźmy to. A, chyba na to wszystko wskazuje. No i tak ma być, moi drodzy. Z pistoleta będziemy strzelać, będziemy ich nawalać. Tu w ogóle jakiś remont jest robiony. Weźmiemy sobie Wektor Wiktor. Co się stało? Ło, paczka już przyszła. Przed chwilą było?
No.
Dobra, to dziękuję bardzo.
Ale nie pytał o tego.
A to dobrze, okej. Okay. Dobra, słuchajcie, przyszła paczka z Lego chyba. To zaraz zobaczymy ją. Zaraz zobaczymy. Tutaj jest coś, informacja przyszła. Potwierdzenie odbioru przesyłki. Dobra. Mhm. Dla was paczka? Nie, no jak dla was? Czemu dla was? Co jest? Co wyście to wymyślili? O dobra, a to jest jeszcze fajna.
Chyba zrobimy sobie coś takiego. Jest ktoś w tym oknie. Ktoś był w tym oknie. Kurde. Nie umiem go trafić. Dobra. Co my tu mamy? To bierzemy. Nie. To. Chłop myje podłogę, a ty strzelasz. A skąd ta pewność, że myje podłogę? Winchester. Winchester. W ogóle hełmu nie mam. A raczej kasku. Wokół jeździ jakiś czołg. Oj, byczki. This is it. Tylko celownika potrzebujemy. O kurde, tu bym spadł. Tu jest jakiś szacht windowy. Co tu jest? To jest zejście windowe, ale ja nie chcę tędy schodzić. Ja bym se poszedł jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej, jeszcze musisz. Kurde, tylko ja tam nie mam celownika. Dobra. Przejdźmy do tych pomieszczeń, bo chyba nie byłem wszędzie. A jeżeli byłem, no to... Dobra, na razie jest ok. Kurdi. Bez kakakasku chodzę, no. A, dobra. Bo to jest broń. Okej. Więc tak, w tej broni jest to. Dobra. Mamy celownik.
Kurde. Trochę się cykam się wy... Oj, trochę się cykam wychylić. Ci, ci, ci. Z tamtej strony ktoś. Dobra. No, dobra, dobra, kolego. Zejdziemy niżej. Zaraz cię wyjaśnimy. Dobra, dobra. Bierzemy. A, nie mamy już miejsca. Czy ja w ogóle mam mały plecak? Jezu, wystraszyłeś mnie tym alertem Light Orphan.
Cieszę się, że jesteście.
Pozdrawiam, pozdrawiam. I dziękuję serdecznie oczywiście za wsparcie.
Light podkreślenie Orphan jest szefem od dwóch miesięcy, to już drugi miesiąc szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
<laughs> Wspaniale został przeczytany ten, ta emoji. <laughs> O roześmianych oczach. Ciekawe, co, jak to jest mieć roześmiane oczy. Kurde. Poczekajcie, muszę wywalić to, co niepotrzebne. To, to, yy, to. Dobra, i wracamy po te leki. Po to, po to. Dobra, my musimy przejść tam, w tamtą stronę. Tu ktoś jest.
Dobra. Proszę teraz, proszę teraz nie alertować, bo ja nic nie słyszę potem.
Cieszę się, że jesteście.
J A N Y S dziewięćdziesiąt jest szefem od dziesięciu miesięcy, bajo jajo, wszystkiego dobrego w nowym roku.
O kurde, bajuj jajo.
Bajo jajo.
Janys. Nie bajuj jajuj mi. Dobra, robimy akcję dym. Akcja dym. Cii. Dobra. Bajo jajo, <laughs> dawaj auto. A tu, ja nie wiem, jakieś są pojazdy? I... No byłem wpatrzony, chłopie, zacząłem... Jak to jest? A ja nie miałem kasku nadal. Ja pierdolę. Ja nie miałem nadal kasku, moi drodzy. Ale gówno. Nie no, ogólnie gra jest dobra. Tylko gracz jest słaby. Ogólnie gra jest dobra, jak najbardziej.